Dźwięk rozdzierającego płaczu niósł się echem przez opustoszałe korytarze szkoły imienia Adama Mickiewicza, uderzając w szare ściany i odbijając się od wypolerowanych podłóg, które lśniły pod zimnym światłem jarzeniówek. Andrzej Nowak, szkolny woźny od 27 lat, zatrzymał się w pół ruchu z miotłą zawieszoną kilka centymetrów nad podłogą. Jego dłonie, pokryte mapą zmarszczek i blizn po latach ciężkiej pracy, zacisnęły się mocniej na drewnianym trzonku. Znał ten dźwięk aż za dobrze. Dźwięk młodego serca pękającego na milion kawałków. Krzysztof Wiśniewski, 17-letni uczeń klasy maturalnej, siedział skulony w kącie pustej klasy chemicznej z twarzą ukrytą w dłonie. Jego ramiona drżały, a oddech był nierówny, przerywany szlochami, których nie potrafił już dłużej powstrzymywać. Chłopak nie zauważył, gdy drzwi klasy uchyliły się cicho i stanął w nich Andrzej, z troską wymalowaną na pooranej zmarszczkami twarzy. Woźny obserwował go przez chwilę, rozpoznając w tej skulonej sylwetce własną przeszłość, ból, który sam kiedyś nosił w sercu. Krzysztof był jednym z najzdolniejszych uczniów w szkole, obiecującym matematykiem, który już teraz wygrywał wojewódzkie olimpiady. Nauczyciele widzieli w nim przyszłego studenta prestiżowych uczelni, może nawet Cambridge czy MIT. Jednak Andrzej, który widział go codziennie na szkolnych korytarzach, dostrzegał to, czego nie zauważali inni. Samotność chłopca, jego napięte ramiona, sposób, w jaki unikał kontaktu wzrokowego, jakby próbował stać się niewidzialnym, dostrzegał w nim wewnętrzną walkę, którą sam niegdyś toczył. Szare, brudne od pracy dłonie Andrzeja sięgnęły do kieszeni zniszczonego fartucha. Wyciągnął z niej paczkę chusteczek, zawsze nosił je przy sobie, od kiedy jego wnuczka zaczęła odwiedzać go w weekendy. Podszedł powoli, a jego ciężkie buty wydawały głuchy odgłos na wypolerowanej podłodze. Zatrzymał się przy ławce, wyciągając dłoń z chusteczkami w kierunku Krzysztofa. Chłopak podniósł wzrok, zaskoczony obecnością woźnego. Jego oczy były zaczerwienione, a policzki mokre od łez. Przez chwilę patrzyli na siebie w milczeniu. Młody chłopak u progu dorosłości i stary mężczyzna, który widział już w życiu wszystko. Tamtego popołudnia w pustej klasie chemicznej narodziła się niewypowiedziana więź między dwoma pozornie różnymi światami. Andrzej nie zadawał pytań. Usiadł obok chłopca i zaczął opowiadać o własnym życiu, o czasach, gdy sam był młody i zagubiony. Mówił cicho, spokojnie, a jego głos, choć szorstki od lat palenia papierosów, niósł w sobie ciepło, którego Krzysztof tak desperacko potrzebował. Mówił o swojej młodości w małej wsi pod Lublinem, o ojcu alkoholiku, o marzeniach o studiach, które nigdy się nie spełniły, o pierwszej miłości, która złamała mu serce. Krzysztof słuchał, a jego łzy powoli wysychały. W słowach starego woźnego odnajdywał echo własnych doświadczeń, samotności, presji, strachu przed porażką. Andrzej nie wiedział, że ten niepozorny moment stanie się początkiem łańcucha wydarzeń, które na zawsze odmienią życie ich obu. W następnych tygodniach Krzysztof zaczął regularnie zostawać po lekcjach. Pomagał Andrzejowi w drobnych naprawach, słuchał jego opowieści, a czasem po prostu siedzieli razem w ciszy, która mówiła więcej niż słowa. Woźny zauważył, że z każdym dniem w oczach chłopca pojawia się coraz więcej światła, że jego ramiona prostują się, a uśmiech, rzadki gość na jego twarzy, zaczyna pojawiać się częściej. Nie wiedział jednak, że również on sam zaczyna się zmieniać, że jego kroki stają się lżejsze, a zmęczenie, które przez lata osiadało na jego barkach jak ciężki płaszcz, powoli ustępuje. Pewnego dnia, gdy Andrzej zamiatał szkolny dziedziniec, zauważył luksusową czarną limuzynę zatrzymującą się przed bramą szkoły. Z samochodu wysiadł elegancki mężczyzna w idealnie skrojonym garniturze, w wieku około 50 lat, z siwiejącymi skroniami i przenikliwym spojrzeniem. Woźny instynktownie wyczuł, że to nie jest zwykły rodzic przybywający na zebranie czy urzędnik z kuratorium. Było w tym człowieku coś, co mówiło o władzy i bogactwie, w sposobie, w jaki się poruszał, w pewności siebie emanującej z każdego gestu. Mężczyzna przedstawił się jako Robert Morawski, ojciec Krzysztofa. Andrzej znieruchomiał, zdezorientowany. Przez wszystkie tygodnie rozmów z chłopcem ten nigdy nie wspominał o swoim ojcu. Mówił o matce, która zmarła na raka 3 lata temu, o ciotce, która czasami go odwiedzała, ale nigdy o ojcu. Teraz, patrząc na elegancko ubranego mężczyznę przed sobą, Andrzej zaczynał rozumieć dlaczego. Robert Morawski, jak się okazało, był jednym z najbogatszych ludzi w kraju, tajemniczym milionerem, który zbudował imperium nieruchomości, działając zawsze w cieniu, z dala od mediów i fleszy aparatów. Mężczyzna poprosił Andrzeja o rozmowę w zacisznym miejscu, w pustej bibliotece szkolnej, wśród regałów pełnych książek pachnących wiedzą i możliwościami. Woźny wysłuchał historii, która wydawała się wyjęta z powieści. Robert opowiedział o swoim małżeństwie z matką Krzysztofa, o ich miłości, która z czasem przerodziła się w coś toksycznego, o rozwodzie, po którym żona zabrała syna i zerwała wszelkie kontakty, o latach poszukiwań, podczas których próbował odnaleźć dziecko, o tym, jak po śmierci byłej żony wreszcie odkrył, gdzie jest jego syn, ale nie miał odwagi, by wkroczyć w jego życie, bojąc się, że chłopak go znienawidzi. Przez ostatnie 3 lata obserwował Krzysztofa z daleka, śledząc jego postępy w szkole, jego olimpiady, jego samotne powroty do pustego mieszkania. Oczy Roberta, błyszczące i zimne jak arktyczny lód, wypełniły się łzami, gdy opowiadał, jak wynajął prywatnego detektywa, by ten obserwował syna. Jak dowiedział się o ich spotkaniach, o tym, że woźny stał się dla chłopca kimś w rodzaju mentora, kimś, kto wypełnił pustkę po nieobecnym ojcu. Głos milionera załamał się, gdy wyznał, że przyszedł podziękować Andrzejowi za to, co zrobił dla jego syna. Andrzej słuchał w oszołomieniu, próbując przetworzyć wszystkie informacje. Robert wyjął z wewnętrznej kieszeni marynarki kopertę i położył ją na stole między nimi. Woźny nie musiał zaglądać do środka, by wiedzieć, co w niej jest. Czek. Zapłata za coś, co nie miało ceny. Przez chwilę w bibliotece zapadła cisza tak głęboka, że słychać było tylko tykanie starego zegara na ścianie, odmierzającego sekundy tego niezwykłego spotkania. Andrzej patrzył na kopertę, czując, jak w jego sercu narasta gniew. Nie za biedę, w której żył, nie za lata ciężkiej pracy za minimalną pensję, ale za chłopca, którego pokochał jak własnego wnuka. Za łzy, które Krzysztof wylewał w pustej klasie. Za samotność, która otaczała go jak niewidzialny płaszcz. Podniósł wzrok na Roberta i po raz pierwszy w życiu poczuł, że ma prawo osądzać kogoś, kto stoi wyżej w społecznej hierarchii. Odrzucił kopertę gestem pełnym godności i spokoju. Nie potrzebował pieniędzy milionera. Potrzebował tylko wiedzieć, że Krzysztof będzie szczęśliwy. Rozmowa, która nastąpiła później, była jedną z najtrudniejszych w życiu Andrzeja. Opowiedział Robertowi o chłopcu, którego poznał, o jego marzeniach, lękach, o nocach spędzonych nad książkami, o dumie, gdy wygrywał kolejne konkursy matematyczne, o samotnych urodzinach, które obchodził, przynosząc ciastka do szkolnej szatni, gdzie Andrzej częstował go herbatą ze swojego termosu. Robert słuchał, a jego twarz, zwykle opanowana i nieprzenikniona, z każdą chwilą stawała się coraz bardziej ludzka, naznaczona bólem i żalem. Gdy woźny skończył, milioner wstał, podszedł do okna i przez długi czas patrzył na szkolny dziedziniec, gdzie uczniowie grali w piłkę, śmiali się, żyli swoim beztroskim życiem. Następnego dnia Krzysztof nie pojawił się w szkole, ani kolejnego. Andrzej chodził niespokojny, zastanawiając się, czy rozmowa z Robertem mogła zaszkodzić chłopcu. Czy milioner zdecydował się zabrać syna, wywieźć go gdzieś daleko, odebrać mu normalność, której tak desperacko potrzebował. Trzeciego dnia, gdy woźny zamykał szkołę, zobaczył znajomą czarną limuzynę parkującą przed bramą. Tym razem wysiadły z niej dwie postaci: Robert i Krzysztof. Chłopak wyglądał inaczej, jakby jednocześnie starszy i młodszy. Jego oczy, zwykle pełne niepokoju, teraz lśniły spokojem, którego Andrzej nigdy wcześniej w nich nie widział. Krzysztof podbiegł do woźnego i objął go mocno, bez słów. Robert stał z boku, obserwując ich z uśmiechem, który odmienił jego surową twarz. Gdy chłopak w końcu się odsunął, wyjaśnił, że przez ostatnie dni poznawał swojego ojca. Uczył się go rozumieć, wybacza. Tamtego wieczoru, w małym mieszkaniu Andrzeja na obrzeżach miasta, trzy zagubione dusze odnalazły się nawzajem. Przy stole nakrytym wytartym obrusem, jedząc prosty posiłek przygotowany przez woźnego, rozmawiali o przyszłości. Robert opowiadał o swoich planach, o fundacji, którą chciał założyć, by pomagać samotnym dzieciom. Krzysztof mówił o studiach matematycznych, o marzeniach, które teraz, z pomocą ojca, mogły się spełnić. Andrzej słuchał, uśmiechając się łagodnie, czując, że jest świadkiem narodzin czegoś pięknego. Miesiące mijały, a życie wszystkich trzech zmieniało się nieodwracalnie. Robert kupił dom niedaleko szkoły, by Krzysztof mógł dokończyć edukację wśród przyjaciół. Chłopak rozkwitał pod czujnym okiem ojca i troskliwą opieką Andrzeja, który stał się częścią ich nowej, posklejanej rodziny. Woźny nadal pracował w szkole, odrzucając propozycję Roberta, by przejść na wcześniejszą emeryturę. Kochał swoją pracę, kochał kontakt z młodymi ludźmi, kochał poczucie, że jest potrzebny. Fundacja Nowy Początek, którą założył Robert, zaczęła działać w całym kraju, pomagając dzieciom z rozbitych rodzin, oferując stypendia, wsparcie psychologiczne, nadzieję. Krzysztof, mimo młodego wieku, aktywnie uczestniczył w jej działaniach, dzieląc się własnym doświadczeniem, pokazując, że nawet z największego bólu może narodzić się coś dobrego. W dniu 18. urodzin Krzysztofa Robert zorganizował uroczystą kolację w najdroższej restauracji w mieście. Zaprosił tylko dwie osoby, syna i Andrzeja. Woźny, niepewny i skrępowany w eleganckim garniturze, kupionym specjalnie na tę okazję, siedział przy stole nakrytym białym obrusem, z niepewnym uśmiechem obserwując, jak kelnerzy w białych rękawiczkach serwują potrawy, których nazw nie potrafił wymówić. Po deserze Robert wyjął z kieszeni marynarki małe, eleganckie pudełko i podał je Krzysztofowi. Chłopak otworzył je drżącymi dłońmi. W środku był klucz. Niezwykły klucz do drzwi, ale symboliczny klucz do przyszłości. Robert wyjaśnił, że jest to klucz do apartamentu w Cambridge, gdzie Krzysztof rozpocznie studia matematyczne na jesieni. Łzy szczęścia popłynęły po policzkach chłopaka, gdy uświadomił sobie, że jego marzenia stają się rzeczywistością. Następnie milioner sięgnął do wewnętrznej kieszeni i wyciągnął kopertę. Tę samą, którą Andrzej odrzucił kilka miesięcy wcześniej w szkolnej bibliotece. Woźny zamarł, czując, jak jego serce przyspiesza. Robert położył kopertę na stole i powoli przesunął ją w stronę starszego mężczyzny. Tym razem jednak w kopercie nie było czeku. Był w niej akt własności. Dokumenty potwierdzające, że Andrzej Nowak stał się właścicielem małego, przytulnego domku z ogrodem na obrzeżach miasta. Miejsca, gdzie mógłby spędzić spokojną starość, gdzie jego wnuczka mogłaby biegać po trawie, gdzie mógłby wreszcie odpocząć po latach ciężkiej pracy. Andrzej nie potrafił powstrzymać łez, które popłynęły po jego pomarszczonej twarzy. Nie była to jałmużna czy zapłata. Był to dar od człowieka, który zrozumiał wartość tego, co woźny zrobił dla jego syna. Dar, który mówił dziękuję głośniej niż jakiekolwiek słowa. Gdy wracali z restauracji, jadąc luksusową limuzyną przez nocne miasto, Andrzej patrzył przez okno na mijane ulice, na ludzi spieszących się do swoich domów, na światła odbijające się w kałużach po niedawnym deszczu. Myślał o dziwnych ścieżkach losu, które doprowadziły go do tego momentu, o wszystkich trudnościach, które musiał pokonać, o samotności, która przez lata była jego jedyną towarzyszką, o chłopcu, który płakał w pustej klasie chemicznej i o mężczyźnie, który odnalazł swojego syna. Życie Andrzeja zmieniło się nieodwracalnie, ale nie z powodu pieniędzy czy luksusowego domu. Zmieniło się, bo wreszcie, po 65 latach, odnalazł rodzinę. Nie tę połączoną więzami krwi, ale tę związaną czymś silniejszym, zrozumieniem, współczuciem Miłością, która nie oczekuje niczego w zamian. Mijały lata. Krzysztof ukończył studia z wyróżnieniem, rozpoczął doktorat, publikował artykuły w prestiżowych czasopismach naukowych. Robert rozwijał swoje imperium biznesowe, jednocześnie poświęcając coraz więcej czasu fundacji, która stała się jedną z najważniejszych organizacji charytatywnych w kraju. A Andrzej? Andrzej przeszedł w końcu na emeryturę, ale nie przestał być częścią życia szkoły. Przychodził tam jako wolontariusz, pomagał w organizacji wydarzeń, rozmawiał z młodzieżą, która tak jak kiedyś Krzysztof potrzebowała kogoś, kto by ich wysłuchał. W swoim przytulnym domku z ogrodem, gdzie kwitły róże, które sam zasadził, Andrzej często siadał na werandzie, patrząc na zachodzące słońce. W takich chwilach myślał o wszystkich dzieciach, które przewinęły się przez szkołę podczas jego długiej kariery, o tych, którym udało się pomóc i o tych, do których nie zdołał dotrzeć. Myślał o Krzysztofie, który teraz był dorosłym mężczyzną, ale wciąż odwiedzał go regularnie, przynosząc książki, które czytali razem, dyskutując o matematyce, filozofii, życiu. Pewnego wieczoru, gdy Andrzej siedział tak na werandzie, usłyszał dźwięk samochodu zatrzymującego się przed domem. Spodziewał się zobaczyć Krzysztofa, który zapowiedział swoją wizytę, ale zamiast niego z samochodu wysiadł Robert. Milioner, który z biegiem lat stał się jego przyjacielem, wyglądał inaczej niż zwykle, poważnie, niemal ponuro. Usiedli razem na werandzie, w milczeniu obserwując, jak ostatnie promienie słońca barwią niebo na pomarańczowo i różowo. W końcu Robert przemówił, a jego głos był cichy, jakby mówił bardziej do siebie niż do Andrzeja. Wyznał, że jest chory, nowotwór trzustki, zbyt zaawansowany, by można było cokolwiek zrobić. Lekarze dawali mu kilka miesięcy życia, maksymalnie rok. Andrzej słuchał w milczeniu, czując, jak jego serce ściska się z bólu. Nie za Robert. Bogaty mężczyzna miał dobre życie, osiągnął sukces, naprawił relacje z synem, ale za Krzysztofa, który miał znów stracić rodzica, za wszystkie dzieci, którym fundacja pomagała, a które mogły stracić swojego dobroczyńcę. Robert mówił dalej, wyjaśniając, że przyszedł z prośbą. Chciał, by Andrzej był przy Krzysztofie, gdy jego zabraknie, by pomógł mu przejść przez żałobę, by upewnił się, że chłopak nie zamknie się w sobie, nie straci radości życia, którą tak ciężko odzyskał. Robert zmarł 8 miesięcy później, w słoneczny dzień wczesnej jesieni. Odszedł spokojnie, we śnie, w swoim domu, z synem przy boku. Pogrzeb był skromny, zgodnie z jego życzeniem. Przyszli tylko najbliżsi. Krzysztof, Andrzej, kilku przyjaciół, pracownicy fundacji. Nie było przemów, wieńców, pustych gestów. Była za to cisza pełna szacunku i miłości. Po ceremonii Krzysztof i Andrzej wrócili do domu woźnego. Usiedli na werandzie, tam gdzie ostatni raz rozmawiali z Robertem. Młody mężczyzna był cichy, ale spokojny. Jego żałoba była głęboka, ale nie destrukcyjna. Odnalazł Ojca tylko po to, by go znów stracić, ale zdążył go poznać, zrozumieć, pokochać i to było bezcenne. Gdy zapadł zmrok, Krzysztof wyjął z kieszeni kopertę, podobną do tej, którą kiedyś Robert próbował wręczyć Andrzejowi w szkolnej bibliotece. Podał ją starszemu mężczyźnie z uśmiechem, którym mieszał się smutek i nadzieja. Andrzej otworzył kopertę z drżącymi dłońmi. W środku nie było czeku ani aktu własności. Było zdjęcie, stare, pożółkłe zdjęcie, przedstawiające dwóch młodych mężczyzn stojących przed uniwersytetem. Jednym z nich był Robert, młodszy o 30 lat, uśmiechnięty, z błyskiem w oku. Drugim był Andrzej. Woźny patrzył na fotografię, nie rozumiejąc. Nigdy wcześniej nie widział tego zdjęcia. Nigdy wcześniej nie spotkał Roberta przed tamtym dniem w szkole. Jak to możliwe? Krzysztof delikatnie wyjął zdjęcie z rąk Andrzeja i odwrócił je. Na odwrocie był napis: Andrzej i ja, pierwszy dzień na Politechnice Warszawskiej, 1985. Świat Andrzeja zachwiał się. To niemożliwe. On nigdy nie studiował na Politechnice. Nigdy nie miał takiej szansy. Jego ojciec alkoholik przepił wszystkie pieniądze, które matka odkładała na jego edukację. Musiał iść do pracy zaraz po szkole średniej. Nigdy. I wtedy wspomnienie, głęboko zakopane pod warstwami lat, wypłynęło na powierzchnię. Egzaminy wstępne na Politechnikę, które zdał z wyróżnieniem. Pierwszy dzień na uczelni, pełen nadziei i marzeń. Kolega z pokoju w akademiku, Robert Morawski, syn bogatych rodziców, który mimo to traktował go jak równego sobie. A potem wypadek. Pijany kierowca, który wjechał w przystanek, na którym stał Andrzej. Tygodnie w szpitalu. Traumatyczny uraz głowy. Amnezja. Lekarze mówili, że może nigdy nie odzyskać części wspomnień. I nie odzyskał. Zapomniał o pierwszym semestrze studiów, o przyjaźni z Robertem, o marzeniach, które miał. Wrócił do rodzinnej wsi, podejmując się pierwszej pracy, która się nadarzyła. Z czasem trafił do szkoły jako woźny i tam już został, zapominając, że kiedyś marzył o czymś więcej. Krzysztof kontynuował opowieść, którą przekazał mu ojciec przed śmiercią. O tym, jak Robert przez lata szukał przyjaciela z młodości, jak dowiedział się o wypadku, o amnezji, o zmarnowanym potencjale, jak przypadek sprawił, że ich drogi znów się przecięły. W szkole, gdzie jego syn znalazł w Andrzeju wsparcie, którego tak desperacko potrzebował. Robert nigdy nie powiedział Andrzejowi prawdy. Nie chciał, by ten czuł się zobowiązany, by ich relacja zmieniła się przez wspólną przeszłość, o której woźny nie pamiętał. Ale przed śmiercią zdecydował, że Krzysztof powinien poznać całą historię. Powinien wiedzieć, że więzi, które ich połączyły, są głębsze i bardziej skomplikowane, niż którykolwiek z nich mógł podejrzewać. Andrzej siedział w milczeniu, próbując przetworzyć wszystkie informacje, połączyć je z fragmentami wspomnień, które teraz powoli zaczynały wracać. Przypomniał sobie śmiech Roberta, ich wspólne nauki do późna, plany na przyszłość, które snuli. Przypomniał sobie, Jak wielkim szokiem było dla niego, gdy po latach zobaczył dawnego przyjaciela wysiadającego z luksusowej limuzyny przed szkołą. Jak coś w jego wnętrzu podpowiadało mu, że zna tego człowieka, ale umysł nie potrafił połączyć tych sygnałów w spójną całość. Krzysztof obserwował go z troską, widząc walkę emocji na twarzy starszego mężczyzny. W końcu Andrzej podniósł wzrok, a w jego oczach błyszczały łzy. Nie smutku, ale wdzięczności. Za szansę na odzyskanie części siebie, którą uważał za bezpowrotnie utraconą. Za to, że los w tak niezwykły sposób połączył ich wszystkich. W ciszy jesiennego wieczoru, na werandzie małego domku, gdzie kwitły róże zasadzone przez Andrzeja, koło życia wykonało pełny obrót. Stary woźny, który kiedyś pocieszył zapłakanego nastolatka, odnalazł nie tylko przyjaźń i rodzinę, ale także część własnej przeszłości, o której istnieniu nie wiedział. A Krzysztof, patrząc na twarz człowieka, który był dla niego jak drugi ojciec, zrozumiał, że bogactwo ma wiele form, że można być milionerem jak Robert i jednocześnie ubogim duchem. Można też być prostym woźnym jak Andrzej i posiadać skarb większy niż wszystkie pieniądze świata. Zdolność do bezwarunkowej miłości, która potrafi odmienić czyjeś życie. Tamtego wieczoru, gdy gwiazdy zapalały się jedna po drugiej na ciemniejącym niebie, trzy historie, Andrzeja, Roberta i Krzysztofa, połączyły się w jedną opowieść o stracie, odnalezieniu i odkupieniu. Opowieść, która przypominała, że czasem największe bogactwo odnajdujemy w miejscach, w których najmniej się go spodziewamy i że nawet najprostszy gest, jak pocieszenie płaczącego nastolatka przez starego woźnego, może zapoczątkować łańcuch wydarzeń, które na zawsze odmienią życie wielu osób.